Hej, siemanko, ja jestem Boży i dzisiaj nagrywam sztuki walki w Sylwestra. Dziwne, co nie wiem. Pierwszy trik, jakby to powiedzieć. Widać mnie? Widać. Kupiłem sobie specjalnie takiego trik Spidermana. Kupiłem sobie. Już jest stary, bo to zaraz.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet. With you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day. For you I'd give my life away. Never leave me, never let me go. My summer love, been waiting for you, my love. My summer love, been
Nie. No to pierwsze. Jesteś za kimś, on cię nie widzi. Najlepszy trik. Bierzesz kogoś za szyję, bierzesz jego rękę i go dusisz. Ale za to, że to nie taki brutalny filmik będzie, no bo przecież to jest głupie. No to robimy tak. Bierzemy jego rękę, łamiemy i walniemy w brzuch. Pokażę wam to.
Patrzcie. Jak to tu, o no, no, no. Bierzecie jemu rękę, łamiecie tak jak coś. Łamiecie. Sorry za kamerę. O tu. No to tak. Czekajcie, bo fajerwerki już strzelam. No to tak, łapiecie ramię, znaczy, wiecie, łamiecie, później zawijacie, jeśli jesteście tacy silni. Ten. Ale żeby było wam łatwiej niż złamać, walnijcie jemu, na przykład tutaj właśnie, musicie, czekajcie,
I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me piercing through. I can't forget.
tylko SMS-a, wiesz, macie go i tutaj jemu nogą z całej siły łamiecie. On wtedy się położy, na przykład tak o będzie, bierzecie, walicie w plecy, on później krzyczy, łapiecie jego rękę, odwracacie i przewalacie w twarz. Na przykład teraz, patrzcie, tylko że to nie będzie noga tylko. Tu on się wykrzywi w plecy, ręka, obracacie i bijecie. Tylko najważniejsze u mnie to się często zdarza. Kciuk nie może być w środku. On musi być na zewnątrz, bo inaczej przewalicie, on wam się wtedy, jakby to powiedzieć, złamie. No i macie wtedy pecha. No to teraz jeszcze raz, tylko że uważajcie, jeśli to robicie teraz. Pięść, tak o, bez, kciuk nie, na zewnątrz. Walicie z całej siły. Najlepiej wziąć taki zamach i jemu przewalić. Jeśli zrobi tak, to znaczy, że z całej siły zrobiliście. Jakby teraz tak o.
U was może być, że ta kukiełka nie jest aż taka duża. Na moich kukiełkach to jest dziwniej, ale... Albo drugie, kiedy już ktoś na was biegnie, jakiś ninja i skacze na was, lepiej kiedy biegnie z twoją nogą, tak o właśnie leci, zrobić tak, bo ci tylko ręce walnie, później on upadnie, na przykład tutaj tak leci i później spada.
I też jemu złamiecie nogę.
Później go łapiecie za koszulę i przewalacie w twarz. Brzuch, bierzecie rękę i w plecy. Z całej siły nie, bo właśnie brzuszek wam poleci. Ale no to macie takie sztuki walki, to ja to nie robię dla żartów. To jest do obronienia. Pomyślcie teraz tak, że jakiś grubas albo ktoś was tak złapał, no i co? Nic nie zrobicie. A jeśli to robicie na żarty, to jest bez sensu. Mogę to zgłosić policji, jeśli ktoś mi to powie. Tak się nie robi, ale ktoś was tak łapie. Tak za koszulę, tak mocno za koszulę. Na przykład poproście kolegę, żeby teraz was tak złapał za koszulę. I teraz musicie, łapie was, zrobić tak. Tutaj, tak. I później go zginąć. Albo kiedy uciekacie przed kimś, najlepiej kiedy macie jakąś rzecz albo buta ściągnąć, chowacie się, on nagle tak przechodzi i tak mu w twarz przywalić. Najłatwiejszy plan, kiedy już leży, możecie złapać za koszulę w ścianę i przewalić mu z łokcia w głowę. On nie zginie, zemdleje. Zadzwońcie od razu wtedy po karetkę i po policję. Znaczy, po policji, żeby nie było, że wy to zrobiliście. No to, bo on, jeśli mają broń, najlepiej i jesteście za nimi, bo atakowali w sklepie na przykład. Jesteście za nimi, mają broń. Od razu w nogę zabieracie broń, przewalacie ten końcem, nie ten stroną od zabijania, tylko tym końcem, jak od pistoleta albo od miecza, nie ostrą stroną, tylko normalnie. I wrzucić, on leży i dzwonić od razu po policję, jeśli ktoś ma telefon. Jeśli jest dwóch, no to najlepiej jednego w nogę, zabrać broń, przewalić na przykład teraz tak innemu i drugiemu w drugą i też przewalić w głowę. Wtedy on będzie leżał, no i macie sztuki walki, ale Nie używajcie to dla żartów, bo to będzie niebezpieczne. I jeśli będziecie tak robić, no to może to wam się źle skończyć. Dlatego tak nie róbcie, jeśli nie macie żadnego problemu. Nie róbcie to dla żartów, ani tako. No i oby wam się podobał ten filmik. Nara.
I worship like a dog at the shrine of your light. I'll tell you my sins and you can sharpen your knife. Offer me that.